Witam wszystkich w dzisiejszym filmiku. W dzisiejszym filmie opowiem, jak rozpocząć hodowlę królików, jakie rzeczy są najważniejsze w rozpoczęciu hodowli, no i na co ogólnie zwracać uwagę. Także może zacznijmy od klatek. Zacznijmy od tego, z czego budować klatki. Ja osobiście buduję klatki z płyty OSB o grubości 9 mm i te klatki są przeznaczone dla ras średnich. Oczywiście jeżeli mamy rasę dużą, no to potrzebujemy troszeczkę grubszą tą płytę. Co jest ważne, jeżeli budujemy klatkę, musimy zwrócić uwagę na to, żeby mocz odpływał z podłogi. Najlepiej zrobić podłogę pod kątem do tyłu, jakieś tam 3 cm spadu, no i z tyłu dać jakiś otwór, centymetr, żeby ten mocz sobie odpływał z klatki. No i oczywiście jeśli klatka stoi na dworze, no to bardzo ważna rzecz, musi być dach wysunięty z przodu klatki, około 30 cm albo i więcej, znaczy czym więcej, tym lepiej. Musi być tak zrobione, żeby zacinający deszcz lub śnieg nie wpadał nam do środka klatki, no bo wiadomo, się wszystko zamoczy i to tak będzie wyglądało. Teraz Wam powiem, jakie powinny być wymiary dla danej rasy, czyli rasy duże, rasy średniej i rasy małe. Jeżeli budujemy klatkę dla rasy dużej, no to taka klatka powinna się zaczynać od 120 cm na metr szerokości i 60 cm wysokości. Samiec może troszeczkę mniej potrzebować, ale matka z młodymi no to już od właśnie 120 cm i metra wzwyż. Teraz rasy średnie. Ja osobiście dla samic z młodymi mam klatkę metr na metr szerokości na 70 cm głębokości i 50 cm wysokości. A dla samców mam 80 cm szerokości, 70 głębokości i 50 wysokości. No i oczywiście rasa mała, tutaj już potrzeba trochę mniej miejsca. Ja dla ras małych mam klatki 70 cm szerokości na 70 cm głębokości i 50 cm wysokości. Teraz przejdziemy do żywienia królików. Przede wszystkim w diecie królika powinno znaleźć się siano. Jest to podstawa. No i oczywiście jakieś zboża typu owies, jęczmień i pszenica. Chociaż z pszenicą bym uważał, nie dawałbym jej bardzo dużo. No i do tego dochodzi granulat. Do tego oczywiście podajemy wodę. Do wody możemy dodawać różne dodatki typu witaminy, zakwaszacze. To dobrze wpływa na zdrowotność królików. Również można podawać królikom warzywa typu marchewka, buraki i tym podobne. No i oczywiście latem zielonka. Z tym, że z tą zielonką bym uważał, nie podawałbym jej bardzo dużo. Trzeba sobie określić jakieś tam porcje dla tych królików.
Żeby one zjadały tą porcję za jednym razem, żeby ta zielonka się nie zaparzyła, nie przelegiwała, bo to oczywiście potem może się odbić tym, że królik dostanie biegunkę, a w najgorszym przypadku po prostu padnie. Także trzeba sobie ustalić taką dawkę, że dajemy królikowi i ten królik w ciągu 15 minut tą zielonkę zje. Nie dajemy więcej, no bo to wiadomo, jak wcześniej powiedziałem, odbije się na jego zdrowiu. Teraz przejdziemy do tematu sprzątania klatek. Jeżeli chodzi o sprzątanie klatek, to ja osobiście sprzątam klatki co tydzień, tak żeby króliki miały zawsze tą ściółkę suchą, nie bardzo mokrą, żeby z tego się nie robiła taka paćka. Można sprzątać też co 2 tygodnie, no ale tak jak mówiłem, ważne, żeby króliki nie siedziały na mokrym. Co jest bardzo ważne, nie ścielimy klatek sianem, ponieważ siano bardzo szybko nasiąka moczem i ogólnie robi się z tego taka paćka. Najlepiej ścielić słomą. Ja osobiście ścielę słomą jęczmienną, ale jak to woli. Ważne, żeby to była słoma, a nie siano. Siano jest do karmienia, a nie do ścielenia. No i chyba najważniejsza sprawa to jest dezynfekcja klatek. Przy każdej wymianie ściółki powinno się zdezynfekować klatkę. Ja osobiście dezynfekuję klatki dezosanem. Jest to sucha dezynfekcja. Bardzo fajnie wysusza podłoże. No i ogólnie jestem z tego bardzo zadowolony. Także dezynfekcja klatek przede wszystkim. Teraz przejdziemy do wyposażenia klatek. Jeżeli chodzi o wyposażenie klatek, to ja osobiście stosuję karmidła rynnowe i zasypowe. Wcześniej podawałem, to na początku hodowli było, podawałem królikom w miskach jedzenie. No i kończyło się na tym, że te króliki łapały na przykład taką miskę w zęby. No i to wszystko latało po klatce, a potem to zjadały. No i to oczywiście nie wpływało za dobrze na ich stan zdrowotny. Jeżeli chodzi o paśniki, no to jest to bardzo ważna sprawa, ponieważ jeżeli damy królikowi siano na ściółkę, to wcześniej czy później królik po prostu to siano zasika, no i oczywiście zje. Takie rzeczy sprzyjają tylko rozwojowi różnych chorób. No i oczywiście poidła. Tutaj mamy dosyć duży wybór w tych poidłach, bo mamy poidła butelkowe, smoczkowe, no i oczywiście systemy pojenia. No ale to zależy od upodobań hodowcy. Ja osobiście stosuję poidła smoczkowe, no i jestem z nich bardzo zadowolony. Teraz przejdziemy do chorób królików. Chyba najbardziej znaną chorobą wśród królików jest kokcydioza. Jest to choroba całkowicie związana z układem pokarmowym królika.
No i oczywiście najgorsza choroba chyba wśród królików to jest myksomatoza. Na myksomatozę jeszcze nie ma leku. Jest to choroba niewyleczalna. I jedynym sposobem na zapobieganie wystąpienia myksomatozy w hodowli jest szczepienie królików na myksomatozę i pomór. Ale to za chwilę opowiem o tym. No i oczywiście biegunki. Jeżeli chodzi o biegunki, no to jest masakra po prostu. Bo wystarczy, że królikowi zmienimy dietę i potrafi się naprawdę nam załatwić i to nieźle. Często zdarza się, że króliki łzawią, po prostu leci im tak jakby woda z oczu. Mówi się na to, że króliki płaczą. To jest związane z tym, że najczęściej zapychają się kanaliki łzowe. No i tutaj podajemy na przykład krople do oczu Dicortineff 2 razy dziennie i po paru dniach łzawienie przechodzi. No i jeżeli chodzi o choroby, no to oczywiście lepiej zapobiegać niż leczyć. Jak zapobiegamy? No to przede wszystkim szczepimy króliki. Szczepimy króliki przeciw myksomatozie i pomorowi. Ja osobiście szczepię szczepionką o nazwie Pestorin Mormyx. Szczepionka jest dla królików powyżej 10 tygodnia życia i szczepienia ponawia się chyba po 6 miesiącach albo po 9. Już dokładnie nie pamiętam, ale to na szczepionce jest napisane. Także szczepienie to jest podstawa. Kolejną rzeczą to jest higiena podawanych pokarmów, czyli pasza nie może być brudna, zasikana, no i oczywiście nie może być brana z pola, które było nawożone obornikiem króliczym. To sprzyja kokcydiozie. No i kolejna sprawa, no to higiena w klatkach, czyli dezynfekcja. Nie może być, tak jak wcześniej mówiłem, mokro w klatce, ściółka powinna być świeża, sucha. Tym bardziej, że króliki to są bardzo wrażliwe zwierzęta. Na to trzeba bardzo uważać. U nich czystość to jest podstawa. No i ostatnią sprawą to jest rozmnażanie i ogólny rozród królików. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o dopuszczanie samic, zawsze dajemy samicę do samca, nie na odwrót, ponieważ jeżeli damy samca do samicy, to samiec będzie rozproszony, no i wiadomo, nie będzie się zajmował samicą. No i tutaj jest ważny wiek, w jakim możemy dopuszczać dane rasy. Rasy duże to jest od 10 miesięcy, rasy średnie 6-7 miesięcy, no i rasy małe od 5 miesięcy. Aby samica zaszła w ciążę, musi wystąpić u niej ruja. Ruja u samicy występuje bardzo często. Jeżeli nie uda nam się na nią trafić, no to wystarczy poczekać dzień lub dwa i ruja zazwyczaj występuje. Co jest też bardzo ważne, samicę do samca dajemy na góra 5 lub 10 minut. I zawsze musimy być podczas dopuszczania przy tych królikach, żeby one się tam nie pogryzły.
I żeby ogólnie nic im się tam nie stało. Jeżeli chodzi o ciążę, u mnie w hodowli zazwyczaj samice kocą się 31-34 dnia. Jeżeli chodzi o sprawdzanie gniazda po wykocie, gniazdo sprawdzamy w dzień wykotu lub dzień po. Nie przekładamy tego na później, ponieważ w gnieździe mogą być jakieś martwe młode i trzeba je stamtąd wyciągnąć, ponieważ zaczną się rozkładać, a to odbije się potem na stanie zdrowotnym rodzeństwa. Jeżeli chodzi o oddzielanie samicy od młodych, to robimy to od 8 tygodnia życia. Młode króliki rozdzielamy w wieku 10-11 tygodni, żeby one nam tam się nie zaczęły na siebie skakać. Samce zawsze dajemy oddzielnie, do oddzielnych klatek. Samice możemy troszeczkę dłużej razem potrzymać. Nic się na pewno nie stanie. No i jeżeli chodzi o rozród, no to bardzo ważne jest prowadzenie ksiąg rozrodowych. Czyli zapisujemy sobie, kiedy samica została dopuszczona, kiedy się okociła, ile miała młodych, ile młodych padło, ile młodych odchowała, datę szczepienia. To pomaga nam tylko w hodowli, jeżeli chodzi o takie sprawy papierowe. Samicę po odsadzeniu od młodych nie dopuszczamy przez około 2 miesiące, pozwalamy jej odpocząć, nabrać sił, a dopiero potem dopuszczamy. Jeżeli samicę będziemy dopuszczali od razu po odsadzeniu, to po prostu ona nam się zmarnuje i nie będzie chowała młodych. No i na sam koniec zostawiłem sobie pielęgnację królików. Zacznijmy może od przycinania pazurków. Jest to dosyć ważne, ponieważ jak królik ma długie pazurki, to sobie je łamie, czuje dyskomfort, kaleczy się przez te długie pazury, także pazury trzeba obcinać. Nie ma to, czy to jest, nieważne czy to jest królik na wystawę, czy po prostu królika sobie trzymamy w hodowli tak, bo trzymamy. Królik powinien mieć obcięte pazurki, tak żeby one nie wystawały poza okrywę włosową. No i oczywiście do tego są specjalne przyrządy, tak żeby ten pazur był ścięty odpowiednio. No i kolejna sprawa to jest wyczesywanie okrywy włosowej podczas wylinki. Musimy trochę królikowi pomóc zgubić tą sierść, ale bez przesady, nie wyczesujemy tego z całą siłą, tylko leciutko, żeby ta martwa sierść sobie wypadła, a nowa miała po prostu przestrzeń do rośnięcia. No i tam patrzymy również, czy tam króliki nie mają wosku w uszach i takich rzeczy. Także myślę, że pomogłem początkującym hodowcom. Początki będą dla nich łatwiejsze. Także dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Cześć!